Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie. Ja jestem Diament, to są sąsiedzi z piekła rodem 2 na wakacjach. Dzisiaj lecimy sobie z kolejnym odcinkiem, nawet ich kurwa nie policzyłem, więc nie powiem wam, który to jest odcinek. W każdym razie jest to odcinek Sąsiad za burtą. Wspaniale, znowu go zabijemy. Dobra. Przedostatni etap podróży obfituje w wydarzenia. Mamuśka bez przerwy uskarża się na hałas. Tymczasem sąsiad wziął pod lupę środki bezpieczeństwa na naszym statku. Wkrótce diament wybije mu z głowy pojęcie bezpieczeństwa. Cała ta seria powinna wam wybić z głowy pojęcie bezpieczeństwa, ale co ja wiem. Dobrze. To już jest trochę bardziej rozbudowane jak na statek, więc całkiem spoko. Zastanawiam się, czy uda mi się od razu wejść tu. Dobra, tu mam do wzięcia jeszcze coś. Tak. I tu mam coś. I tu muszę szybko iść na górę. Na górę. Czemu mi to... Dobra. I teraz. Damy psu kiełbasę. Kurwa. Kurwa, znowu mi się... To sterowanie jest strasznie męczące tutaj i... Strasznie psuje zabawę. Dobra, zdążyłem. Pierwsze okrążenie już zapodałem. To teraz będziemy robić drugie. On idzie teraz na górę. I lecimy z naszym niecnym planem. To może być nawet bardzo szybki odcinek. Nie wchódź na górę, kurwa! Nie psuj mi tego. Dobra. Idź się na niego wydrzyj.
Lecimy. Po kolei. Dobra, tu się skitram. Sąsiad już się wkurzył. Idzie dalej do tego. Ok, i zaczniemy mu psuć tutaj. Swoją drogą ciekawe, że on nas teraz nie widzi, nie? Dawaj, zaraz ci zacznę to psuć. Idzie na górę. Po cukierki. Znaczy cukierki. No jakieś cukierki w każdym razie. Cukierki z pisuaru, nie? W ogóle fajnie umiejscowiony pisuar na środku kurwa statku. Ale nie mi to oceniać. Nigdy nie byłem na statku. Nie! Byłem raz, pamiętam. Oj, oj, oj. Oj, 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 oj. Ej! Kurwa, co to za Narnia? Chyba peron 9 3/4, tak się nazywał? Czemu łazienka znikła? I czemu pisuar jest na dole, a kibel na górze? Dobra, lecimy po zwycięstwo. Teraz się wywali na łódce. Coś gdzieś jeszcze mogłem kliknąć chyba, co? Tylko co w takim razie?
Kurde, no mam teraz dylemat, czy powtarzać ten odcinek? Bo to nie będzie wszystko. Tu mogłem tylko psa.